Hallo zusammen! Języka niemieckiego zaczęłam się uczyć na 3 miesiące przed wyjazdem za granicę. Dzisiaj opowiem o 10 sposobach, które ułatwiają mi tę naukę, no i tak naprawdę jaki jest jej efekt. Zapraszam! Planując wyjazd za granicę, wiedziałam, że mam jakieś 2-3 miesiące na to, żeby nauczyć się podstaw języka niemieckiego. Dlatego zaczęłam myśleć, co będzie tak naprawdę stanowiło najlepszą metodę, gdzie będę wiedziała, że robię postępy. Dlatego stwierdziłam, że decyduję się na kurs językowy online z lektorem indywidualnie. Mam 3 razy w tygodniu zajęcia i dzięki temu stanowi to taką bazę, podstawę naukową, dzięki której korzystam z nowości, które są wprowadzane co lekcję, a do tego dokładam oczywiście dodatkowe rzeczy. Na kursie językowym korzystam z podręcznika Begenungen A1 i jest dosyć dobrym podręcznikiem, powiem szczerze. Do tego ma dodatkowe ćwiczenia online na stronie www.schubertverlag.de i tam na tej stronie można znaleźć zakładki Sprachniveau, Online Übungen albo Arbeitsblätter. I na tych zakładkach właśnie znajdują się ćwiczenia. Jeżeli nawet nie korzystasz z tego podręcznika, zachęcam Cię, żeby tam wejść, porobić kilka ćwiczeń, zobaczyć, jaki aktualnie mamy stan wiedzy. Ja swój wiedzy aktualnie mam na poziomie A1. Taki właśnie poziom aktualnie reprezentuję i się go uczę. Jestem na końcówce podręcznika w tym poziomie i powiem szczerze, że ten poziom był dla mnie łatwy. Dlaczego? Być może dlatego, że uczyłam się już wcześniej języka niemieckiego. Język niemiecki miałam w gimnazjum i w liceum, ale czy to spowodowało, że umiem język niemiecki? Jak się domyślacie, nie. <laughs> Dlatego przez tę przestrzeń 8 lat mniej więcej nie miałam kontaktu z tym językiem i zapomniałam niemalże wszystko. No, może miałam jeden epizod jakieś 2-3 lata temu, kiedy zdecydowałam się, że chcę jednak odświeżyć ten mój niemiecki. Dostałam się na grupę o poziomie A2. No niestety, intensywny kurs językowy w wakacje, kiedy pracując na etacie, codziennie po 2 godziny jeszcze dokładasz sobie języka niemieckiego, nie zdało to u mnie egzaminu. Weekendy poświęcałam na zupełnie coś innego niż naukę języka. Niemniej jednak, po tamtym doświadczeniu stwierdziłam, że jeżeli jeszcze kiedykolwiek zacznę uczyć się tego języka, zacznę od podstaw, bo brakowało mi takich szczegółów, jak dlaczego przy danym wyrazie w jednym zdaniu jest taki rodzajnik, a w drugim zdaniu jest taki rodzajnik. Czemu zawdzięczamy tę różnicę? Po prostu frustrowało mnie bardzo dużo rzeczy, które pojawiały się jako takie drobnostki, ale te drobnostki właśnie tworzą całość.
Teraz na poziomie A1 przerabiamy takie rzeczy, które są związane z podstawą komunikacji, czyli właśnie odmiana rodzajników, odmiana przez przypadki nominatyw, akuzatyw, czasowniki mocne, czasowniki nieregularne, czasowniki rozdzielnie złożone, czas przeszły. To wszystko po to, żeby na początku potrafić już zrozumieć co nieco, no i potrafić też powiedzieć co nieco. To oczywiście tworzy bazę. Jest to tylko i wyłącznie podstawa językowa. Co poza tym? Poza tym korzystam z Blondynki na językach. Jeśli nie wiesz, co to za książka, ta książka ma wewnątrz zdania i wyrazy w języku polskim oraz w języku niemieckim. Można od razu uczyć się gotowych zdań, żeby szybciej nauczyć się komunikować, pytać o różne rzeczy, żeby ta komunikacja już w takiej pigułce była wyłożona na talerzu, żeby można było ją wziąć, zjeść, czyli ładnie rozmawiać w języku niemieckim. Nie jest to książka, która pozwoli Ci super zrozumieć gramatykę i czasem zdarzy się, że te wyrazy samodzielnie przetłumaczone nie mają tam rodzajnika, dlatego nie ułatwia to nauki później, bo polecam uczyć się faktycznie wyrazów od razu z rodzajnikiem. Zdecydowanie ułatwia to sprawę, jeśli chodzi o późniejszą budowę zdań samodzielnie. Blondynka na językach to jedno. Druga sprawa to na przykład aplikacja, z której możesz korzystać. Aplikacja Tandem, z której korzystam, jest to aplikacja, w której możesz znaleźć partnera językowego do rozmowy w danym języku, dzięki czemu możesz nauczyć się komunikacji albo w ogóle rozwinąć tą umiejętność komunikowania się w obcym języku. Tam możesz znaleźć osobę, która oczywiście mówi w tym języku, którego się uczysz. Ty możesz daną osobę nauczyć swojego języka, w którym ty mówisz, dzięki czemu właśnie taka wymiana jest możliwa. Ja taką osobę znalazłam i oczywiście pozdrawiam. Mam nadzieję, że Wy również znajdziecie takich partnerów do rozmowy, dzięki czemu ułatwi to zdecydowanie sprawę komunikacji w obcym języku. Następna rzecz to są karteczki ze słowami na różnych przedmiotach. Ja, tak jak tutaj obok możecie zauważyć, niemalże wszędzie mam karteczki w domu z nazwą danego przedmiotu. Te karteczki mają różne kolory. Rodzajnik die jako rodzajnik żeński jest na różowo, rodzajnik der jako rodzajnik męski jest na zielono i rodzajnik das na żółto. Więc gdziekolwiek przejdę do danego pokoju, spojrzę na daną rzecz, no to właśnie zapamiętuję kolor na danej rzeczy, a że jestem wzrokowcem, to zdecydowanie ułatwia mi to sprawę zapamiętania rodzajnika danej rzeczy, więc polecam zastosować. Następna sprawa to jest oczywiście skarbnica wiedzy, która nazywa się YouTube. Na tym YouTubie znajdziesz masę rzeczy do nauki języka. Po pierwsze, znajdziesz tam filmiki, które nagrywają Niemcy po angielsku. Jeżeli znasz język angielski, to zdecydowanie ułatwi to naukę języka niemieckiego, przynajmniej w moim przypadku tak jest, że faktycznie dużo więcej kanałów oglądam w języku angielskim, jeśli chodzi o naukę języka niemieckiego. Niemniej jednak takie kanały są w stanie wyjaśnić Ci różnicę między synonimami w języku niemieckim i zastosowaniem tych synonimów w odpowiednim kontekście. Na przykład tłumaczą też one mowę potoczną, więc są w stanie wyjaśnić Ci, jak można przedstawiać różne emocje czy różne sytuacje za pomocą takich różnych wyrażeń. Bardzo fajna opcja. Warto wpisać frazy w języku niemieckim bądź angielskim na YouTubie i odnaleźć takie kanały. Następna rzecz to są bajki, filmy krótkometrażowe i seriale po niemiecku. Oczywiście na takim poziomie, jaki aktualnie reprezentujesz, dzięki czemu będziesz w stanie zrozumieć więcej słów i nie będzie frustrować Cię to, że wszystkiego nie jesteś w stanie pojąć. Są one często dostosowane do danego poziomu dzięki temu, jakie słowa są dobrane w danym filmie czy bajce, czy dzięki temu, że na koniec takiego nagrania są wyróżnione słowa, które autor uważał za nieznane dla widza. Dzięki czemu można naprawdę fajnie korzystać z takich filmików. Następna rzecz to są piosenki. Śpiewanie bądź słuchanie piosenek. Ja uwielbiam piosenki Disneya, bo znam ich linię melodyczną, a na YouTubie są dostępne te piosenki w wersji karaoke po niemiecku, więc już w ogóle cudowna opcja. Jeżeli lubisz śpiewać tak jak ja, to to jest super opcja na naukę języka, na wymowę odpowiednią słów, no i na to, żeby melodycznie uatrakcyjnić sobie tą naukę języka niemieckiego. Kolejna rzecz to jest słuchanie wiadomości bądź podcastów. Na takiej stronie Deutsche Welle na przykład. Możesz w odpowiednim poziomie językowym poszukać takich nagrań wiadomości. Te wiadomości są nagrywane naprawdę w wolnym przełożeniu, więc można zrozumieć, co autor ma na myśli. Tak samo podcasty są nagrywane w różnym poziomie językowym, o różnej tematyce, więc można naprawdę fajnie nauczyć się wymowy słów w języku niemieckim. Oprócz tego, co jest tak naprawdę istotą nauki? Istotą nauki myślę, że jest motywacja i cel. Fajnie by było zapisać sobie, dlaczego tak naprawdę zaczęliśmy uczyć się tego języka, co jest naszym celem, który nas motywuje do nauki, bo będą wzloty i upadki, będą dni, kiedy będziemy chcieli uczyć się godzinę, dwie, trzy, cały dzień tego języka i fajnie, ale będą dni, w których naprawdę będziemy mieli wszystkiego dosyć.
No i wtedy przyda się właśnie taka kartka, na którą spojrzymy i zobaczymy, ok, dobra, no to uczę się tego dlatego, że faktycznie chcę wyjechać i okej, i będę chciała jeszcze mieć jakichś znajomych może w Niemczech, więc to jest też super opcja. Dla mnie właśnie wyjazd i życie w społeczeństwie jest takim celem. Oczywiście nie tylko, bo do moich celów należy również odnalezienie się w życiu społecznym. Taka niezależność językowa, bym powiedziała, że czuję się bezpieczna dzięki temu, że znam język niemiecki i mogę poradzić sobie w wielu sytuacjach sama, nie musząc prosić kogoś innego o pomoc. Takim celem jest również praca, że dzięki znajomości języka mogę zyskać możliwości pracy w swoim zawodzie, a nie w takiej pracy, która jakby nie wymaga języka niemieckiego. Oczywiście są osoby, które wyjeżdżają bez tej znajomości i dobrze sobie radzą i w ogóle twierdzą, że nie potrzeba umieć języka wyjeżdżając za granicę. No i chwała im za to, jakby każdy może mieć swoje zdanie. Ja mam swoje również. I nie zdecydowałabym się na wyjazd za granicę, nie mając nawet chęci nauki takiego języka, będąc w danym kraju. Następna sprawa to jest nauka języka właśnie już za granicą. Ja, jako że będę operką, będę miała możliwość na naukę języka na kursie intensywnym od poniedziałku do czwartku, 2 czy 3 godziny dziennie na kursie, plus to, że będę mieszkać u rodziny niemieckiej, będę mogła używać niemieckiego na co dzień, co uważam, że jest ogromną korzyścią. Więc jeżeli mamy takie możliwości, to fajnie, jeżeli nie mamy takich możliwości, to fajnie i tak mimo wszystko stworzyć sobie jakieś możliwości. <laughs> W postaci na przykład znajomych, do których idziemy i staramy się rozmawiać po niemiecku, a nie na przykład po angielsku. Jest to jakaś opcja, która będzie wpływała na to, jak szybko będziemy uczyć się tego języka. Teraz taka mała próbka tego, co potrafi powiedzieć osoba na poziomie A1, a tak naprawdę jeszcze nieukończonym poziomie A1, po niemiecku. Jeżeli chcecie posłuchać, to zapraszam. Also, wie spreche ich auf Deutsch? Ich finde, ich spreche nicht so gut, aber nicht so schlecht. Ich kann etwas über mich sagen. Ich komme aus Polen, ich wohne in Łódź, meine Heimatstadt. Es liegt in der Mitte Polen. Aber ich möchte im Juni nach Berlin fahren. Dort ich kann sehr gut Deutsch lernen und viel Spaß haben. Hier in Polen habe ich viele Freizeitmöglichkeiten. In meiner Freizeit ich spiele Gitarre gern, ich singe, lese Bücher, ich schwimme, meine Freunde besuche und ich koche etwas Gutes zu essen. Ich liebe leckeren Mahlzeiten machen.
Ja, früher habe ich über Öffnen der Grenzen gelesen. Also jetzt warte ich auf den Moment. Ich habe schon ein Busticket nach Berlin gekauft. Jeden Tag lese ich die Nachrichten, ich stehe aus Bett auf und ich surfe im Internet. In der Straße kann ich über den Weg fragen. Ich kann ein Hotelzimmer buchen oder über Essen sprechen. Wirklich, ich verstehe mehr, wie kann ich sagen. Aber ich brauche mehrere Wörter. Wie können Sie hören, ich kann ein einfaches Gespräch führen. Also, ja, <laughs> das ist alles für heute. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że nie będziecie zbyt krytyczni, gdyż jest to poziom A1. Jeszcze raz podkreślam. <laughs> Tak czy siak, ważne to nie porównywać się z nikim innym. Mimo wszystko, każdy z nas ma inne zdolności językowe, stosuje różne metody i poświęca na naukę różną ilość czasu, więc warto robić wszystko, co w naszej mocy, motywować się do nauki języka, aby po prostu czuć się w danym kraju lepiej. Mam nadzieję, że nie zapomnicie o lajku, o subskrypcji. Wtedy będziecie razem ze mną przeżywać tę przygodę i być na bieżąco. Viele Grüße aus Łódź. Bis bald. Tschüss.